Uwaga, mam dla was darmową skrzyneczkę, kod promocyjny. Wpisujecie unikatowy kod promocyjny ToMaSs i ty, słuchajcie. Klikacie użyj, dostajecie 5% do wpłaty i dodatkowa nagroda dla was to jest skrzynka Milspec. Ja sobie ją otworzę, bo jak za darmo, to uczciwa cena. Wystarczy również wejść w pierwszy link w opisie i tyle, słuchajcie. Nam leci P90, mogliśmy dropnąć aż 500 zł z tej skrzynki, ale spoko, mi się to podoba, wypłacam to, bo jak za darmo, to uczciwa cena. Hejka, hejka i naklejka. Witam was, słuchajcie, w drugim odcinku z naszego sezon Pego. Słuchajcie, serii czterech skrzynek w czterech odcinkach. Słuchajcie, w poprzednim odcinku skrzynka 6 na 10 nie była to zbyt najlepsza, najbardziej znakomita skrzynka na stronie, bo są dużo lepsze skrzynki. Nie otwierałbym jej 6 na 10, ale tak jednorazowo, kilka razy sezonem do bitwy można, ale tak żeby na tym po prostu wygrywać, to nie za bardzo. No i dzisiaj druga skrzynka Deep Fixer 28 zł, więc tu od tej skrzynki już oczekuję naprawdę ciekawych skinów i tutaj już te skiny naprawdę widnieją, naprawdę dosyć ciekawe. 0,1% na 400 zł to jest naprawdę sporo. I takie kosy normalnie dropiły z takich skrzynek, ale właśnie procentówka, procentówka i to mnie zaczyna trochę martwić, że tu mamy procentówkę, chociaż naprawdę spore szanse mamy na te lepsze skiny. Otwórzmy pierwszą, otwórzmy pierwszą. 28 zł to już jest trochę więcej i już na start nam leci 30 zł, więc w sumie 3 zł do przodu. Myślałem, że trochę lepiej będzie. Oj, 50 groszy, no i tego właśnie nie lubię w tych skrzynkach, że albo ci da no, na przykład takiego talona, który prawie wyleciał. W ogóle 80 osób tylko otworzyło tą skrzynkę, więc naprawdę niedużo. O właśnie, albo taki talon, albo na przykład takie gówno, nie? Widzicie, było blisko do jakiejś kosy, ale niestety trafiło mi się no po prostu taki ale blisko rękawiczek w ogóle, nie? Ale blisko tych glowsów było. No mówię, no to wszystko, słuchajcie, tak naprawdę no widzicie, szczerze, na razie tamta skrzynka była lepsza, ale na bitwach myślę, że ta skrzynka pod względem bitew może wygrać, bo nie jest to droga skrzynka i naprawdę jak tutaj da się trochę drogie skiny, weźmy sobie dwie skrzynki po prostu, 56 zł. Da się dropnąć troszkę droższe skiny, da się, więc te bitwy mogą być naprawdę... O, proszę, 60 zł. Szkoda, że nie z pojedynczej, ale z podwójnej to i tak jest git, bo przynajmniej nam... Szkoda, że ten greenek nie wyleciał i on tu warty jest. Ten kałaszyk, no on jest stówkę ponad warty, więc to by było naprawdę spoko. Deep Fixer jednak, chociaż proszę, dwa piękne skiny, słuchajcie, 100 zł leci z 50. No okej, no okej, no powiem wam tak, no. No i leci hydra, okej, to nie jest dobrze, w sensie lepsza hydra niż te 40 groszy. No ale pojedynczo to te skiny coś właśnie tutaj Za bardzo lecieć nie chcę. Dam fast mode, żeby was nie zanudzać, ale było blisko tego. Nie wiem, czy to widzieliście. Prawie wyleciała znowu. Kurde, tak blisko one chcą mi wylecieć, ja to czuję. Neon Noir, słuchajcie. Dobra, 5 skrzynek. 140 zł, widzowie. Możemy w tym odcinku trochę poszaleć. 305 zł ze 140. To jest naprawdę super profil. Profil widzę już tutaj print streama. 250 zł znowu profit. Ej! Ej, no oby więcej takich dropów było. Tutaj minus, ale przy tym co wygraliśmy to... O, no teraz trochę większy minus. Teraz też minus. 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 No i pasta się psuje, słuchajcie. Pasta się niestety tutaj psuje. No wyleciał ten Green Lemon Light. Okej, no może i ta kosa nie wyleci. Te glowsy też może nie chcą wylecieć. No ale to nie jest skrzynka marzeń. To nie jest skrzynka, którą też warto jakoś bardzo tutaj otwierać, która przyniesie tak naprawdę tutaj jakiś dużą wygraną. No to nie jest ta skrzynka na pewno. Może czasami dropnie, ale rzadkość. Zobaczmy tego dipa na bitwach, jak to na bitwach poleci. Porównamy właśnie te wszystkie też bitwy, czyli na start rozchodniaczek taki testowy, 3 graczy, underdog, słuchajcie, 5 skrzynek. Będziemy tak na każdym odcinku robić właśnie skrzynkę i takie właśnie same bitwy, żeby zobaczyć jakby która bardziej odda. W poprzednim odcinku z 50 zł udało się na takiej bitwie, tej co teraz mamy, zrobić 45 zł z poprzedniej skrzynki. Zobaczymy jak to będzie w tym przypadku. Tutaj już leci 50 zł. Oby to się chociaż, słuchajcie, o proszę, o proszę, szkoda, że to jest underdog, nie? No to już ta skrzynka na pewno przybija tamtą pod względem bitwy. Zobaczymy jeszcze jak to będzie przy 10 graczach. Jak to, słuchajcie, będzie wyglądać. No ale aktualnie ta bitwa, ten rozchodniaczek jest naprawdę spoko. By wygrał 370 z 140, co nie ma tragedii. No i teraz słuchajcie, 4 graczy, 10 osób i ostateczna bitwa tak naprawdę tego odcinka i tego testu tej skrzynki. No i zobaczymy teraz. Minimum musi tutaj, żeby była zajebista skrzynka, to musiałoby dać tysiaka, nie? Tysiaka by musiało dać, żeby ta skrzynka była faktycznie zajebista. Optymalnie 8 stówek, a jak dropnie 6, 5, poniżej 6 to już po prostu wiadomo, dla wygranej osoby też po prostu no nie ma sensu tej skrzynki otwierać. Zobaczymy jak to się, słuchajcie, potoczy. Na razie te skiny lecą obiecujące, obiecujące są te skiny, tylko za mało, strasznie mało, musi ich trochę więcej dropić.
Trochę więcej musi lecieć tych skinów, słuchajcie, ale na razie to za bardzo tutaj się nam nie zapowiada na to, żeby tu miało lecieć jakiekolwiek lepsze skiny. To mnie, słuchajcie, zaczyna martwić. Ostatnie trzy skrzynki, no chyba ta skrzynka będzie na podobnym miejscu. 300 zł dla Arnolda, to może jeszcze nie być skreślona skrzynka. To może jeszcze nie być skreślona skrzynka, mimo tego, że tego nie wygram, to to może być naprawdę spoko też skrzynka. Taka optymalna właśnie, że ani nie otwierać, ani otwierać, okej. Okej, 800 zł, czyli miejsce optymalne ma. Nie jest to zajebista skrzynka, nie jest to też najgorsza skrzynka. Szczerze wydaje mi się, że troszkę lepsza, więc dajmy tak 7 na 10. 7 na 10 ocena, troszkę lepsza od poprzedniej. My się widzimy w kolejnym odcinku. Siemanko, do następnego.